Trochę zimno, ale moje roślinki muszą pić. Tu mam piękną marchewkę. Już bym mógł nawet zacząć wyrywać. No pietruszka trochę gorzej, ale zawsze trochę jest. No i środek na ślimaki, bo u mnie tego dziadostwa niestety jest multum. Tu mam jeszcze porę. Ta jest już przykryta, bo już ją podlewałem. Tu dopiero będę podlewał. Mam groszek cukrowy w dwóch skrzyniach. A tu miałem bardzo wczesny szpinak i tutaj tu mam natkę z pietruszki z tamtego roku. Tu już mam wysianą zieloną fasolkę. A tu mam jeszcze wysiane buraczki. Oprócz tego mam jeszcze taki mały tunel foliowy. Nie wiem, badziewie, bo badziewie, ale jest. A w tunelu mam, wam pokazuję, pomidorki, paprykę, no i truskawki, które czekają na wysadzenie do skrzyni, ale już owocują, także nie jest źle.